No, siemaneczko. Trafi się tutaj taki mały okaz C-Max z silnikiem TDCi na serwis, no i na wymianę świec. No, przypadek ciekawy, bo jak co niektórym wiadomo, świece znajdują się z tyłu tam silnika pod EGR-em. Także jest trochę rozbierania, jest trochę dubaniny. Pokażę mniej więcej tam, co trzeba zdemontować, aby to zrobić, żeby to w miarę płynnie poszło, żeby niczego nie pourywać, bo co by nie było, i tak rura EGR-a, obydwie rury EGR-a od kolektora i cały EGR z chłodnicą jest do wyjęcia, bo nie ma innych technicznych możliwości, żeby to zrobić. Wiadomo, całe podszybie, wszystkie dekle, łącznie z wycieraczkami. No, jakby ktoś chciał, można by sobie mechanizm zdjąć, ale nie jest to konieczne. Żeby cały tu dostęp do tyłu silnika. Opaska tu od strony kolektora. Tu mamy też wzmocnienie opaskę rury. Rury tu nie musimy odkręcać. No i co? Cała operacja. Lustereczko w dłoń. Tak widzimy, rureczka. Dwie nakrętki, 6 mm musimy odkręcić. Tu ściągamy rury wodne, odsysamy. Jeszcze wcześniej sobie można odkręcić korek ze zbiorniczka, odessać cały płyn, żeby tam zmniejszyć poziom tego. Tam dużo, dużo raczej nie wyleci. Po odkręceniu rur, tam pod spodem widzimy pod chłodnicą mocowanie do kolektora, jedna nakrętka ósemka. I tutaj od strony już samego EGR-a widzimy tak w środku lusterka dwie śruby szósteczki i tam jedna, widać na dole samym lusterka, jest jeszcze jedna szóstka, jest bardzo ciężko do odkręcenia, już jej nie ma. Czyli ktoś coś tutaj grzebał i nie zakręcił tej śruby. Także cały ten element do wyjęcia i później pokażę, jak te świece wyglądają po usunięciu tego EGR-a. Oczywiście jedna mała uwaga. EGR nie wyjdzie, ponieważ blokuje go tu mocowanie na dole. Tu z lewej strony, tą rurę od EGR-a. Musimy tutaj niestety rozłączyć, to rozdzielić. Dopiero wtedy wyciągnąć EGR. Ewentualnie, o, najpierw rurę. Dopiero całość odsuwamy od silnika i wyciągamy to po prostu do góry. No, ja już nie będę go nagrywał, bo tu muszę dwóch rąk użyć do pomocy, ale to już jest teraz na luzie całkiem. Po zdjęciu EGR-a Pierwszą czynnością, którą zalecam wykonać, to jest psikanie penetrantem jakimś albo odrdzewiaczem wszystkich świec, żeby sobie środek już działał. No widzimy, wszystko w lusterku trzeba robić, bo nie wsadzimy tam głowy, nie ma technicznej możliwości. Penetrant sobie działa. Zdejmujemy tą osłonę termiczną. Ona jest tylko wsunięta. Po prostu podnosimy ją do góry ładnie. Po zdjęciu osłony odkręcamy wszystkie nakrętki z czterech świec. A później modlimy się, żeby się świece dobrze odkręciły. Wszystko zostało odkręcone. <laughs> Z wyjątkiem świec oczywiście. Nie wiem, czy pójdą, czy nie, ale powiem Wam, jak ja to robię. Taka mała rada. Nieraz to na innych forach wywołuje lawiny śmiechu, że tak powiem. Ale to hejterstwa w Polsce nie brakuje, nie przejmuję się tym, bo i tak mam zawsze pełno zestawów naprawczych do gwintów. Ludzie urywają, śmieją się, później urywają świece. A ja to robię tak, że jak jest tylko możliwość i miejsce, ja po prostu lekko uderzam w obudowę świecy. Ta świeca, zobaczcie, jest przystosowana na klucz dziesiątkę. Najlepsza do tego jest nasadka dwunastokątna. W tym przypadku pasuje 8 mm. Zobaczcie, jak to można pięknie wchodzi w jedno w drugie. I teraz można pięknie w tą budowę uderzyć. Oczywiście, no, uderzamy z czuciem. Ja to uderzam tak 20-30 razy, tak aby lekko zruszyć tą świecę. Dosłownie delikatnie. Nie żeby mocno bić, bo tu gniazda w głowicy są bardzo, bardzo, bardzo płytkie, żeby gniazda nie wypchnąć <laughs> w stronę tłoka. Ale lekkie uderzenie zawsze powinno lekko zruszyć, pobudzić tą świecę. Także takie moje zalecenia. No. Ja to robię od lat i raczej tam nie mam żadnych problemów. Tak jak widać tutaj w tym Fordzie można lekko, mówię, jest miejsce, żeby pobić tą świecę tutaj. Jest parę centymetrów. Może nawet taki większy młotek wezmę. Pokażę Wam. Zobaczcie. Jest tak około 10 centymetrów. Można delikatnie po prostu świecę pobić. Ja to zrobię, ale już Wam tego nie pokażę, ponieważ muszę trzymać nasadkę jedną ręką, a drugą pobijać, ponieważ jak ta nasadka mi spadnie, wpadnie mi tam dosłownie <laughs> pod silnik i później będę ją musiał szukać. Także lekko pobijamy i zobaczymy, czy te świece się odkręcą. Tak jak widać, ostatecznie udało się wykręcić świecę bez żadnych problemów. Co do samego odkręcenia, używam małego ramienia, małego klucza. To jest klucz 1/4, no z długą nasadką dziesiątką. Wiadomo, im większe ramię, tym większa siła. Ale to nie w tym przypadku. Łatwo jest uszkodzić świecę, ciężko ją wywiercić. Tym bardziej w tym Fordzie. Praktycznie, żeby taką jedną świecę tu wywiercić na lusterku, to jest 4-5 godzin grzebania. Następna rzecz.
Przed jeszcze samym odkręceniem świec, ja je wykręcam tak do połowy. Oczyszczam gniazda dookoła sprężonym powietrzem, żeby nic nie wleciało do środka. Dopiero wykręcam je całkiem. Nowe świece smaruję pastą ceramiczną, gęstą, a parę nitek tam wziąć tylko, posmarować pędzelkiem. Tylko dlatego, żeby później ktoś miał ułatwiany demontaż tych świec. Ja używam smaru ceramicznego. Ono tutaj pisze, działa w temperaturach minus 40 do 1200 stopni Celsjusza. Także nic mu się tutaj nie stanie w tym silniku. A będzie później po prostu ułatwiony demontaż tych świec w przyszłości. Także nic. Smaruję wszystkie świece, ładuję w gniazda, montuję wszystko z powrotem i musi to śmigać. Powodzonka, trzymajcie się, hej.